Kochani, dzień dobry. Kłaniam się niziutko i zapraszam do gimnastyki, na ćwiczenia. Dzisiaj środa, to na krzesełku. Ostatnio było w czwartek, to dla odmiany. Dobrze, ale kijek to jakbyśmy nie stali, to oczywiście lecimy. Witam, witam wszystkich oglądających, ćwiczących, zbierających się do ćwiczeń. <laughs> A przypomniały mi się, kochani, słowa z takiej mojej ulubionej bajki Kornela Makuszyńskiego. Przygody koziołka Matołka. I znów poszedł biedaczysko po szerokim szukać świecie tego, co jest bardzo blisko. Kochani, szukamy wielkich, wielkich rzeczy, cudownych leków, a tu się nagle okazuje, że ten cukier przetworzony, nie tylko przetworzony w ogóle, no nie ten naturalny, że to on nam w nas buduje cholesterol. Mówili, że tłuszcze, ale przetworzona żywność tak buduje. I szukamy. Myślimy, że tam nie wiadomo co, że się tak zdrowo odżywiamy, idziemy do sklepu, kupujemy następne jedzenie z przetworzonym, znaczy cukrem. No bo to, kochani, no <laughs> wystarczy przy-, zainteresować się, co jest napisane, jaki jest skład. Słuchajcie, jak pamiętam, taka była sałat, sos, do sa-, sos był, e, ż-, e, znaczy nie to, że o smaku żółtego sera, on taki był jak śmietanowy, tylko że to był jakiś taki sos serowy. I już prawie, że kupiłam, jak zerknęłam, ile jest pozycji, <laughs> słuchajcie, to tam było z piętnaście tych dodatków. No i on był i smaczny, i fajny, oprócz tego, że wyjątkowo niezdrowy. Ależ oczywiście, że raz na ileś można zjeść, tylko tak jak raz na ileś. I przez dwa lata robimy to codziennie. <laughs> Słuchajcie, dwa razy dziennie, bo i na śniadanie, i na obiad. No to się teraz dziwimy, że cholesterol skacze. No, że tylko tyle skoczył, nie? Może przez tą gimnastykę. Dobrze, jeszcze chwilę, posłuchajcie. Jeszcze tyle, bo się na chwilę, jeszcze tyle i jeszcze chwilę, bo się nagle okazuje, że, kochani, ruch jest istotny. No, żeby ten organizm mógł to wszystko spalać. Także dziękuję, kochani, za wsparcie. Alicjo, dziękuję, że mi przypomniałaś o tym cukrze. Tak, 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 to ja pamiętam i powiem ci, że już zaczęłam tą, to kakao. No, ono jest gorzkie, znaczy gorzkie. No, jak to taka czekolada, bo to jest taka oryginalna czekolada, prawda, bez cukru. I w tym miodzie maczany, posłuchajcie, jakie to jest dobre. Jak mi to smakuje, bo to tak, nie czuć słodkiego miodu i nie czuć tamtej goryczki, tylko taka powstaje, no w sumie naturalna czekolada. No. Okej. I jeszcze raz na boki. O, teraz jest cisza się zrobiła, jeśli chodzi o, Tło muzyczne, bo posłuchajcie, sikorka nam tutaj gada. Ale to jest taka sikorka, która gada taką wczesną wiosną. I ona ci tak i tak, może teraz, o, może będzie jakoś tak, ale tak nadawała, tak z godzinę temu, ale z godzinę temu jeszcze byli robotnicy, jeszcze był huk. Mówię, nie, nie, poczekam, jak już skończą pracę. Okej, odstawiamy naszego kijka, kochani, od szczotki. No to teraz tak, siadamy sobie szeroko, tak, znaczy nogi szeroko, na, tak nie tak daleko, tak bardziej na brzegu i będziemy robić skłony z pogłębianiem. Raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. I raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. I raz, dwa, trzy, cztery i wyprost. Bogusiu, dzień dobry. Roksolanko, dzień dobry. Cieszę się, że Ci się podoba ćwiczenie. Posłuchajcie, to jest tak, odkrywamy, to znaczy tak, dlatego też pokazuję różne i w ogóle, tak jak mówię, ćwiczmy te, które nam pasują, bo wtedy się poprawia nam i w ogóle lepiej się czujemy, ale chodzi o to, że to ćwiczenie, no, zaraz skończę skłony. O, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To ono rozluźnia mięśnie tu na wysokości kręgów piersiowych. Posłuchajcie, jak to ktoś kiedyś napisał, a takie machanie rękami. Nie, to jest fantastyczne machanie rękami, bo nas odblokowuje. Można ręce mieć prosto, ale o mnie na przykład lepiej się tak ćwiczy. Ale jak ci się ćwiczy, że ręce są proste, niezgięte, to po prostu ćwicz, jak ci pasuje, bo to posłuchajcie, chodzi o to, to tak jak i z jedzeniem. Jednemu, jednemu smakuje to, a drugiemu to. A teraz mamy, mamy dostosować te ćwiczenia do siebie. Dobra, robimy skłony dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. Mój rehabilitant kiedyś powiedział, fizjoterapeuta, chodziłam, bo tam miałam problem, posłuchajcie, bo gdzieś tam z tyłu czułam jakieś, o to właśnie, jakiś tam gdzieś mięsień, gdzieś mi tam coś, jakiś nerw, coś blokowało. I on powiedział, proszę pani, czasem jest tak, że daje się szereg ćwiczeń. No nie, ja daję po dwa. I każę zwracać uwagę, znaczy zwracam uwagę, że proszę, żeby zauważyć, jak po którym ćwiczeniu się czuję lepiej. Jak się czujesz lepiej, to go rób. Ale jak się czujesz gorzej, nie rób. Zmienimy. O, i to o to chodzi. Uff, każdy organizm jest inny. Posłuchajcie, kochani, każdy z nas indziej, indziej powiedzmy, różne prace wykonuje, różne, różny ma organizm, jakże inny i różnie te mięśnie reagują, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Także próbujemy te ćwiczenia, próbujemy po to, by dobrać Dla siebie odpowiednie. Jak masz chęć i jeszcze jakieś innych ćwiczeń, jakieś inne ćwiczenia zobaczyć, zajrzyj u mnie na kanale, naprawdę przez półtora roku ostatnio naprawdę dużo no, ponagrywałam. I każdy praktycznie odcinek jest z ćwiczeniem, nie? Takim czy innym. Dobra, lecimy. Magda, zagaduj, ale i ćwicz. <laughs> Sylwusiu, dzień dobry. Anusiu, dzień dobry. Kochani wszystkim, którzy potrzebują wsparcia ze względu na zdrowie, dla siebie, dla najbliższych, wspieram jak mogę, wysyłam dobrą energię. Alinko, dzień dobry. Uff. Dorotko, dzień dobry. Uff. <laughs> Bożenka, ja jak na nią mówię, Bożenka holenderska, ta od tych kwiatków, kochani. No ale ona jest niesamowita, tak, ale Arletko, dzień dobry, masz rację. Bożenka jest niesamowita i koleżanki, jak to z, z dżunglami kwiatów w domu, też są niesamowite. Nie, nie, kochani, bo to jak się człowiek uczy, jak to mówią, że mm, jak to jest takie powiedzenie było, że to w świecie się człowiek uczy, że ludzie cię nauczą, ale chodzi o to, że zwiedzasz świat, nie? Człowiek zwiedza świat, uwaga, zmiana. Teraz ramionka, kółeczka robią do tyłu. Chodzi o to, że świat człowieka uczy. Tak, no bo idziesz, mieszkasz powiedzmy w jakiejś tam okolicy i są tutaj określone rzeczy, podobne rzeczy, nie, rzeczy, które znasz. I, i jedziesz tak powiem w kraj daleki, w kraj szeroki i nagle patrzysz, a tu ludzie mają to w ogródku albo tamto i mówisz, ojej, no ja też bym chciała coś takiego mieć, nie? I to to samo jest tak, mamy kwiatki jakieś w domu, ja też bardzo lubię zielistki, bardzo lubię paprotki, ale dlaczego nie zainteresować się jakimiś innymi, bo też są ładne. No, kaktusy, które kwitną. <laughs> Nigdy mi nie kwitną, a teraz kwitną, nie? No. Właśnie, doczytać, do, doinformować się. Okej, jeszcze chwilunia. Okej, dobra. Teraz, kochani, robimy skręty. Raz, dwa, trzy, cztery. Najpierw tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Wymachy ramion. Trzy, cztery. A za chwilę będziemy robić skręt. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A może ja sobie siądę bokiem, to wtedy będzie też ciekawie widać. Raz, dwa, trzy, cztery. A ja dzisiaj, kochani, zjadłam sałatkę. Surówkę, powinnam chyba powiedzieć. Z pomidorka. Dwa pomidorki z balkonu. Moje poroszczypiorki. Cztery. Do tego zielonej pietruszki, oliwy z oliwek, troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu. O, mam, że miocio. Och, jak ja lubię takie surówki. No, może sałatki. Trzy. Uff.
Ok, a teraz robimy skręty, siedząc. O, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, wrona tutaj siedzi na dachu. Już chwilę, teraz dopiero się zaczyna komunikować z nami. Kra, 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 kra. Ok, teraz zobaczcie, kochani, robimy coś takiego. O, składamy sobie ręce, tak jakbyśmy mieli to z przodu, a teraz z tyłu trzeba zrobić. Oj, czuję, czuję. Nie jest to takie proste. No to dobrze, z przodu łatwiej. A teraz z tyłu. Tak. Dłonie do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I z przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I z tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I z przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I z tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I z przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, kochani? A teraz tak. Siedzimy sobie dalej. Uwaga. Ręce za głowę i będziemy dotykać prawym łokciem lewego kolana. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. <laughs> Jaka wrona? Raz, dwa, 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 raz, dwa. A teraz, kochani, może najpierw wdech, wydech, regulujemy oddech. I teraz, kochani, wyciągamy się. Siedzimy stabilnie, uwaga, żebyśmy nie fiknęli do tyłu. Bardziej chodzi o to, żeby się, o, może nawet tak nie opierając się, żeby się wyciągnąć. O, to tak jakbyśmy mieli drabinki, wyobraźmy sobie, że mamy drabinki. Łapiemy się za te drabinki. O. I jeszcze raz.
I jeszcze raz. Ok. A teraz, kochani, robimy skłon. Uwaga, zginamy nogę. I przez tą drugą się tu podpieramy. Oczywiście mamy opartą o podłogę i przez tą zgiętą nogę, tu w kolanie, robimy skłon do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie jest proste, ale próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kochani, to jest tak, że warto spróbować powoli, powoli, zobaczyć, gdzie jest problem, a może go nie ma, żeby się miło, żeby człowieka takie to ćwiczenie mile zaskoczyło. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, zmiana nogi. I lecimy. Raz, o, na tamtą stronę było mi łatwiej. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Jak już tu, kochani, jestem koło tych nasturcji, to pozwolicie, że zjem, bo kwiaty nasturcji są jadalne. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jakby było takie może troszeczkę ostrawe, w sensie takie trochę jak z pieprzem, taki pikantny smak ma troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery. O! I raz, dwa, trzy, cztery. Okej. I jeszcze, kochani, na zakończenie o, robimy sobie pajacyka na siedząco. Czyli podnosimy kolanko i klaszczemy pod kolankiem. To prościutkie ćwiczenie. Mam nadzieję, że każdemu się spodoba. Do wykonania proste, a swoje robi. Uff. O, jak ja tam słyszę z tyłu, jak tutaj trzmiel. O, tu już z boku. Tak, tak, było jednego, jeden kwiatek był więcej, ale zjadłam. Kolego poleciał. Okej, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia do jutra. Pa! Dzisiaj mamy jeszcze środę, a jutro już czwartek, piątek i zobaczcie, jak ten tydzień pięknie zlatuje. O, i wyciągamy się na koniec. Ach, opukiwania nie było, jeju, już kończymy jeszcze opukiwaniem, tak? Uff, no to opukiwanko. Opukiwanko, czyli medycyna chińska.
Tutaj przeciwko demencji. Ha, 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 bardzo mi się to podoba. <laughs> Okej, tutaj. Jak to na uregulowanie ciśnienia? No, pukamy się, pukamy. A może do góry rękę i pod paszkami. Najlepiej pięćdziesiąt razy. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. I tutaj. Tutaj posłuchajcie, troszeczkę mniej. Także ile tam ma kto, jaką potrzebę, ile potrzebuje, to się opłukuje. Pod kolanami i oczywiście węzły wartownicze. Uff, czyli układ limfatyczny zadbany, kochani. To do jutra. Pa! Dziękuję.